W losowej nocy w Makau, podczas gdy miasto świeci światłami kasynowymi i wieżowcami, coś cichy i niebezpieczny dzieje się wewnątrz posterunku policji. Technik patrzy na ekran, widzi trochę zakłóceń w kamery i ignoruje. Nie wie, ale w tej właśnie sekundzie haker o imieniu Ziang wchodzi na system nadzoru policji i handluje wszystkim na fałszywe obrazy. Nagle alarm łamie ciszę. Jeden z największych banków w mieście został właśnie najechany. Policja wchodzi w tryb wojny. Aktywują to, co mają najbardziej zaawansowane, nadzór AI zwany Spice, w stanie śledzić każdego w całym mieście w sekundach. Spice przecina wszystkie kamery, a następnie znajduje podejrzany samochód. Wewnątrz są złodzieje. Tylko jest jeden dziwny szczegół. Ich ręce są puste, jakby niczego nie ukradli. Kilka samochodów otacza miejsce wskazane przez AI, ruch cięcia syren. Kiedy policja zejdzie, nic. Pusta ulica. Żadnego samochodu. Żadnego złodzieja. Wewnątrz centralnego sterowania agenci nadal widzą samochód na ekranie. Tam upada plik. Obrazy były manipulowane. Ktoś włamał system policji. Podczas gdy ścigali duchy, przestępcy byli już daleko. Następnego dnia śledztwo ujawnia coś jeszcze dziwniejszego. W banku skradziono tylko konkretny sejf. Nie miał złota, biżuterii. To był sejf milionera biznesmena, który trzymał tam prosty notebook. W tym notesie połowa hasła dostępu do konta kryptomoiny, oceniona na 500 milionów dolarów. Ale złodzieje nie chcą tylko połowy. Po drugiej stronie miasta, na wysokości Macau Tower, paczka inwaduje biuro firmy zarządzającej aktywami cyfrowymi. Pracownicy zostają pobici, poddani się, stają się zakładnikami. Jeden z nich jest zobowiązany do otwarcia sali serwerowej firmy. Tam jest druga połowa tego, czego chcą. Podczas gdy Ziang inwaduje system, jego partner Xiao Xin udostępnia dostęp do Zhang, eksperta cyfrowego grupy. Pobierają plik zawierający drugą część hasła, a potem znajdują coś jeszcze bardziej kuszącego. Ta firma dba również o portfel CEO Cryptomo, największego w kraju atutu cyfrowego, ocenianego w niesamowitych 10 miliardów dolarów, chronionego przez system na poziomie wojskowym. Ziang, ambitny, nie może się oprzeć. Wysyła również dane CEO, nawet z liderem gangu, Long Shan, domagając się, aby wkrótce skończyli i wydostali się stamtąd. W tej chwili do budynku dociera policja. Plan złodziei jest mieszanie się, bez zwracania uwagi. W lobby jeden z członków grupy Long Shan spokojnie siedzi w kawie, grając wspólną rolę obywatelską. Pojawia się nawet na dole zdjęcia baristy, bez uświadomienia sobie. Ale kiedy otwiera się winda i reszta gangu odchodzi, policja je widzą. Rozpoczyna halucynację pościg przez korytarze. Cywile są pchani, stoły spadają, krzyczą echo. Złe faceci próbują znaleźć drogę ucieczki, ale wkrótce są uwięzieni.
Zespół elitarny policji dociera do nich, a to, co było pogoni, staje się pancadaria. Kopnięcie, łokcie, precyzyjne ciosy z obu stron. Kiedy wygląda na to, że przestępcy przegrają, biorą Trump, biorą kapitana Yao Lai zakładnika, trzymając broń i noże na niego. Inni policjanci zamrozili. Nie mogą strzelać. Gang wchodzi do windy, zabierając kapitana jako ludzką tarczę. Na zewnątrz Long Shan już w samochodzie wysyła kierowcę, aby go wyrwać, nawet bez reszty zespołu. Dla niego nikt nie jest ważniejszy niż plan. Tam, w części obserwacyjnej wieży, przestępcy zdejmują kajdanki Yao Lai i stawiają czoła temu ponownie. Walczy ze wszystkim, co ma, ale jest jednym przeciwko czwórce. Kończy się kajdanką do banistera, oglądając najbardziej absurdalną scenę nocy. Złodzieje noszą spadochrony i po prostu wyrzucają się z wieży Makau. Jesienią prawie pukają kobietę, która wisi na parapecie. Yao Lai może się swobodnie zaoszczędzić, ale normalne wyjścia z wieży są zhakowane. Bez opcji robi najbardziej szaloną rzecz, jaką mógł zrobić. Gra przylegając do turysta, który miał zrobić improwizowany skok bungee, spada na materac awaryjny i przetrwa. W punkcie lądowania bandytów na szczycie hotelu czeka kolejna drużyna policjantów. Więcej walki, więcej kłuczek, więcej chaosu. Przestępcy mają ukryty sprzęt, nosić maski, liny, sztuczki i skakać z dachu do dachu. Tymczasem Zhang kontynuuje swoją cichą pracę. Usuń jeden po drugim zdjęcia kamer bezpieczeństwa miasta. Przyprawa Super AI zaczyna ślepe. Wkrótce cały system nadzoru policji się zawali. Brak kamer, podstawy pozostają, podeszwy butów i zegarek. Yao Lai i jego zespół zaczynają szukać hotelu pieszo. Włączają kamery kapralowe i zaczynają rejestrację twarzy każdej osoby za pomocą oprogramowania do rozpoznawania twarzy. Z drugiej strony gang się odwraca. Dosłownie. Cały czas zmieniają ubrania, noszą mundury pracowników, turystów, czyszczących. Chodzą wśród gości, jakby nic się nie działo. W środku zamieszania Yao Lai naprawia w małej, ale kluczowej rzeczy. Kolczyk. Widzi Xiao Xin z kolczykiem, który rozpoznaje z walki w windzie. Odchodzi, ale Xiao Xin miesza się wśród klientów kawiarni i znika ponownie. Policja stara się wykorzystać to, co niewiele pozostaje w technologii. Jedna z twarzy, które przechodzi przez kamerę, nie jest rozpoznawana przez system, a policja idzie za nim. Tymczasem inny członek gangu, Lung, wpadł w agenta i brudną soczewkę kamery ciała. Zamieszanie, niekontrola, wymiana tożsamości. Xiao Xin ubiera się jako kobieta, inny bandyt staje się starym dżentelmenem, a po raz kolejny gang ucieka.
W obszarze lobby rozpoczyna się wydarzenie świateł i spektakli. Miejsce zamienia się w wizualny pokaz. I właśnie tam złodzieje ukrywają się, udając, że są bezpieczeństwem na wydarzenie. Kiedy policja najeżdża, rzucają się w strukturę scenariusza, poślizgną pod platformę i znikają jak cienie. Tymczasem na stacji pogoda jest absolutnym kryzysem. Skradziony biznesmen, teraz biedny w kryptomojach, szaleje. Krzycze, łami rzeczy, oskarża policję o niekompetencję. Zespół zbiera się, aby zdecydować, co robić, a inspektor Zumi podejmuje ryzykowną decyzję. Przywróć legendarne imię emerytowanego policjanta, który wielu ludzi w korporacji uważa prawie mit, Wong. Jego plik wygląda jak rzecz filmowa. Mistrz operacji specjalnych, mistrz bojowy ciała do ciała, elitarny strzelec, mistrz infiltracji i kolekcja inteligencji. Ale to również niesie plamę. Na misji lata temu jego partner został zabity, błąd, którego nigdy nie dotarł. Kiedy agenci Jin Xiao i Chuo go szukają, nie znajdą bohatera filmowego. Znajdują dżentelmena chodzącego spokojnie z grupą psów, jak jakiś pies chodnik. Chuo podąża za Wongiem do kawy, próbując udawać, że jest tylko studentem, ale siedzi przed nią, patrzy w oczy i demontuje farsę w sekundach. Wiedział, że jest śledzony cały dzień, wie, kim ona jest i daje emocjonalny szok. Ujawnia, że Chuo jest córką twojego starego partnera, przyjaciela, który zginął z powodu niego. Wong zwraca odznakę, którą ukradłeś z Jin Xiao bez niego zdając sobie sprawę, wskazuje na każdy błąd, który popełnili w monitoringu, a następna chwila jest na stacji, z powrotem w grze. Przed zdjęciami zapisanymi przez kamery ciała i kilka kamer pozostawionych z hotelu, Wong robi to, czego nikt inny nie może. W ciągu kilku minut identyfikuje wszystkich złodziei dla prostego szczegółu. W pewnym momencie każdy z nich spojrzał na kamery, aby sprawdzić, czy nadal są podłączone. Mały gest, doświadczony kryminalny odbiór. Dla Wonga wystarczy. Tymczasem w kryjówce gangu pogoda waży. Longshan odkrywa, że z powodu ambicji Ziyanga podczas kradzieży dodatkowych danych prawie zostali złapani. Traci głowę i bije hakera. Kiedy Xiao Xin próbuje go bronić, też zostaje pobity. Lider jest wściekły, ponieważ spędził lata w cieniu, a teraz jego wizerunek został ponownie zarejestrowany. Wracając do policji, Wong zaczyna montaż układanki. Naprawia w długoterminowym człowieku, który pojawia się kilka razy w nagraniach, zawsze na obrzeżach, zawsze blisko akcji, ale nigdy w skupieniu. Z pomocą zdjęcia wykonanego przez baristę w kawiarni, policja zdaje sobie sprawę. Ten człowiek był tam od początku. Wong pamięta starożytną legendę wewnątrz korporacji. Agent znany jako Cień, który brał udział w jednostce morderstwa podczas wojny.
Upuścił wszystko w latach 80., szukając pieniędzy, i zniknął w 1999 roku. Dla Wonga to nie przypadek. Ten człowiek to cień wraca do aktywnego. Prosi o specjalistyczny zespół nadzoru. Zumi wyjaśnia, że nie ma już. Wszystko zostało zastąpione przez AI Spice. Ale przed sytuacją upoważnia Wonga do montażu nowego zespołu od podstaw. Wong skręca nos. Szkolenie zegarek uliczny na tak mało czasu jest prawie niemożliwe. Ale próbuje. Na siłowni Chuo jest wyśmiewany przez swoich kolegów, którzy mówią, że jest za mała, by zostać policjantem. Może wziąć tak daleko, jak idzie, dopóki eksploduje i puka jednego z oficerów przed wszystkimi. Wong widzi wszystko. Zamiast jej rekryminować, nazywa ją Bok i mówi: dziś zaczęli cię szanować. Ta noc pije samotnie na dachu, pamiętając, że ojciec Chuo umiera przed nim w operacji, która poszła źle. Składa milczą obietnicę, tym razem ją ochroni. Następnego dnia rozpoczyna się szkolenie nowego zespołu nadzoru. Wong uczy podstawy, które nikt inny nie wydaje się cenić. Jak chodzić bez patrzenia policji, jak obserwować bez bycia widzianym, jak zapamiętać szczegóły, które wydają się bezużyteczne, ale czynić całą różnicę. Na ulicy zespół rozprzestrzenia się, udając, że są zwykłymi ludźmi. Salesman, para, stary, ciężki pracownik. Chuo zostaje w furgonecie z Wongiem, ukryty, list w rękawie woli nie pokazywać zbyt szybko. Z drugiej strony złodzieje planują również ostateczny cios. Ziang odkrywa serwer, który utrzymuje fortunę w kryptach CEO, ale dostęp jest prawie niemożliwy. Podczas gdy łamie głowę, flashback pokazuje przeszłość wszystkich z nich. Sieroty żyjące bez nikogo, aż Longshan pojawi się pewnego dnia, przynosząc pieniądze i jedzenie. W zamian chłopcy pomogli mu uciec przed policją w 1999 roku. Od tego czasu stali się przestępczą rodziną. W 15 nadzoru coś zadziera z Chuo. Widzi grupę pijanych mężczyzn nękających kobiety na ulicy. Polecenia Wong. Jesteś pod przykrywką. Zadzwoń do innego samochodu drużyny, nie angażuj się. Ale ona nie może stać nadal. Porusza się sama. Ona walczy dobrze, rzuca trochę, ale jest ich wiele. Kiedy wygląda na to, że będzie zdominowana, Wong wchodzi w walkę. W sekundach kończy wszystkich. Ale w furgonecie nie gratuluje jej. On wciąga ją w rzeczywistość. Mówi prawdę o śmierci ojca. Zostały przeniknięte przez 8 miesięcy. Kiedy Wong widział przestępstwo, stracił cierpliwość, działał na impuls i prawie umarł. Jej ojciec, próbując go uratować, wziął strzał zamiast. Mówi, policjant musi być racjonalny, ze łzami w oczach. Zaraz po tym na rynku Wong myśli, że rozpozna twarz Long Shan. Ostrzega cały zespół. Pozycjują siebie, otaczają miejsce bez zwracania uwagi. Chuo, jedyny Long Shan, jeszcze nie wie, że jest wysłany, by śledzić go ściśle. Napięcie jest ogromne. Każdy zły krok i pokrywa spada.
Kiedy Long prawie złapał dwóch policjantów, całować się na środku ulicy, aby udawać, że są parą, ukrywając twarz. Huo udaje szukać czegoś na podłodze i wykorzystuje odbicie powierzchni do potwierdzenia. To on sam. Wong nie poleca nikomu, aby spojrzeć bezpośrednio na Longshan, nikt się nie odwraca, nikt nie reaguje. I tak przestępca odchodzi bez podejrzenia, że jest otoczony. Następnie zespół podąża za nim z daleka, odkrywając budynek, w którym wchodzi. Chuo decyduje się za nim podążać, ale Longshan rozpoznaje ją z rynku. Wziął rękę do kieszeni, gotowy narysować nóż. W tej chwili Wong inwaduje budynek, zbliża się do niej, udając, że jest odważnym ojcem, ciągnie ucho, dyskretnie usuwa komunikator i ratuje swoją przykrywkę. On ciągnie rozmowę z Longshan, jakby był jakimś sąsiadem. Podczas gdy oferuje jabłko, używa owoców z ukrytą kamerą, aby uchwycić idealne zbliżenie twarzy przestępcy. Później używają tego jabłka jako rodzaju jednorazowego drona. Wong pozostawia go w windzie, a zespół wykorzystuje wideo, aby dokładnie wiedzieć, na którym piętrze mieszka Longshan. Mieszkanie 802. Policja wynająć mieszkanie po drugiej stronie ulicy, aby obserwować. Przeszukują śmieci przestępcy i znajdują dziesiątki rozdartych sudoku, ale gry są niemożliwe do rozwiązania. Coś tam jest kod. Tymczasem długi Shan spędza czas pękający pęknięty bąbelki. To wszystko. Dzień po dniu. Wydaje się mania, ale Wong wie. Nic w starym przestępcy nie jest na nic. Na rynku Wong nadal udaje, że jest tylko gamblet sąsiadką. Podejrzani Longshan zadają pytania, próbują go zbadać, zdaje skaner szukający ukrytych urządzeń. Niczego. Dobrze sceny Wong usprawiedliwia pallusy na rękach, mówiąc, że to ze wszystkich kart do tarczy, nie trzymając broni. Planują obiad. W nocy Wong i Chuo płacą za użycie mieszkania damy jako scenariusza. Kiedy Long przyjedzie, pachnie niebezpieczeństwo. Bada każdy zakątek, szuka mikrofonów, kamer, Chuo umieszcza telefon na stole, a tam ukrywa się, kopiuje dane z telefonu Longshan. Podczas kolacji Long prosi o krzyż pytania, aby przetestować ich historię. Tylko Wong naprawdę zna przeszłość Chuo, jej dzieciństwo, szczegóły życia ojca. Historia idealnie pasuje. Huo zdaje sobie sprawę, że Wong zawsze był w pobliżu, cicho ją chroniąc, ale nic z tego nie zatrzymuje kontrataku. Longshan wysyła Ziyang, aby zbadał, kim naprawdę są ci sąsiedzi. Haker uzyskuje dostęp do akt policyjnych, ale znajdzie czyste profile. Dokładnie to, co chcieli, aby zobaczyć. Zespół policji wiedział już, że zostanie zhakowany i stworzył fałszywe identyfikatory dla Wong i Chuo. Mimo to Ziyang nie gra uczciwie. Długo wcześniej sadził kamery w przedniej apartamencie. Widzi wszystko. Później ktoś puka do drzwi mieszkania. Wong otwiera pewność siebie i biegnie do Xiwang, bliźniaczego brata Ziyang. Co następuje, to brutalna walka wewnątrz mieszkania.
Ściany przerwają, lata meblowa, strzały echo. Wong może go rozbroić, ale Xiwang pociąga drugą broń i otwiera ogień. Wong ukrywa się, wraca, walczy ponownie, wygląda jak fizyczna gra szachowa. Z zewnątrz zespół nadzoru nie widzi tego. Ziang karmi system fałszywymi obrazami. Kiedy policja zaczyna dziwnie, Czuo wpada do mieszkania, a na ekranie nadal widzą ją na zewnątrz, jakby nic się nie stało. Ziang ostrzega brata w radiu, że policja nadchodzi. Siwang zaczyna strzelać do niczego, zmuszając Wonga do ukrycia. Następnie wisi na balkonie za pomocą specjalnych kabli i znika w nocy. Następnego dnia wojna przychodzi do drzwi policji. Ciężarówka przychodzi z dużą prędkością i uderza w van zespołu nadzoru, rzucając pojazd na podwórko stacji. Ciężarówka pęka na pół, mocno uzbrojone najemniki malejące, samochody eksplodują, bomby detonują całe pokoje. To scena wojenna. Zumi zdaje sobie sprawę, że to przynęta. Ona poleca, zespół nadzoru nie wraca. Priorytetem jest znalezienie Long Shan. Podczas gdy chaos przejmuje budynek, Chuo budzi się, pomaga wydostać Wonga z van, nie klimatyzować, chwycić broń i wchodzi na wymianę broni. Upuszcza kilka najemników z imponującą precyzją. Kiedy Wong wraca do siebie, obaj walczą razem, czyszczenie po pokoju. W środku tego wszystkiego Wong ostatecznie rozszyfruje zagadkę sudokusa i plastiku bańki. To kod Braille. Longshan użył małych kropek i niepękających z tworzywa sztucznego do zamontowania wiadomości. Podczas gdy zespół wywiadowczy biegnie, aby odkodować zawartość, najemnicy przechodzą przez korytarze, detonując więcej materiałów wybuchowych. Jednocześnie w opuszczonym sierocińcu dwóch członków zespołu znajdują Longshan. Zumi ma zamiar wydać polecenie podejścia, gdy światła spadają w stacji, komunikacja wchodzi w przestrzeń. Są sami. W sierocińcu Long zdaje sobie sprawę, że przyciągnął go do pułapki. Henchman otacza go, wysłany przez Ziyang. Nawet ranny pokazuje, dlaczego jest to legenda o podziemi. Pokona wszystkich nożem, w gwałtownej, krwawej walce ciała do ciała. Na stacji masakra trwa. Najemnicy szukają jednej osoby, Wong. Jest ogromna nagroda za jego głowę. Pokój będzie się oprzeć, łapać, ale zabierać człowieka po człowieku. Chło z kolei ukrywa się, znajduje telefon satelitarny, dzwoni Jin Xiao i ujawnia sekret Braille. Ledwie kończy zdanie i jest już atakowany przez innego najemnika. Kolejna intensywna walka. W końcu wyrzuca go przez okno. Na szczęście przybywają wzmocnienia i policja w końcu może odzyskać kontrolę. Ale szkody zostały już zrobione. W sierocińcu, po zabiciu wszystkich gunów, Long Shan wskazuje nóż do kamery. Wściekły. Ale zanim coś zrobisz, Xiwang się pojawia. On ujawnia, że wszystko było jego pomysłem. Dla bandyta tak niebezpiecznego jak Long nie ma emerytury. Obaj wchodzą w walkę, więc wykwalifikowani, że walka wygląda choreografowana.
Spadają przez okno, upadają poważnie ranni. Siwang patrzy w dół i widzi ostrze napędzane do własnego ciała. Długi Shan, nawet krwawienie udusza go. Kiedy Siwang próbuje obrócić nóż przeciwko niemu, Long wraca zamach stanu i zabiera życie ulubionego Ziyanga. Otoczony przez policję i bardzo rannych, Long Shan ledwie ma czas na przetworzenie śmierci chłopca. Ziyang, desperacko obserwując scenę przez monitory, decyduje się na wykonanie oryginalnego planu. Wyzwala materiały wybuchowe w budynku. Sierocinasz eksploduje. Jakiś czas później sytuacja staje się jeszcze gorsza dla policji. Zumi ujawnia, że aby chronić fortunę w kryptach CEO po pierwszym ataku, przenieśli wszystko na serwer posterunku. Kiedy otwierają sejf, jest puste. W środku chaosu grupa złodziei ubranych jako policjantów wzmocnienia pomogła uratować rannych i zabrała wszystko. W sierocińcu zniszczonym z prochów wzrasta postać. Long Shan, wciąż żywy, okaleczony, krwawienie, krzycząc nazwę Siwang. Kiedy otacza go policja, poddaje się. Wie, że teraz żyje tylko, bo jest przydatny. Wracając do stacji, Spice jest religijny. Znów stojąc AI, nie zajmie długo, aby policja zlokalizowała van złodziei. Podążają szlakiem do tego samego hotelu co wcześniej. Tam gang rozproszony w różnych kierunkach, obracając dziesiątki twarzy w środku tłumu. W budynku Wong spotyka Ziyang w pralni. Walka jest ciężka, ale pojawiają się dwie firmy, zmuszając hakera do ucieczki podczas trzymania Wonga. Oboje walczą tak, jakby były idealnym podwójnym synchronicznym. Mimo to Wong z doświadczeniem i improwizacją puka jeden z narzędziem do prania i wkręca drugą wewnątrz pralki, blokując go tam. Tymczasem Chuo odchodzi w pośpiechu, analizując scenariusz. Widzi wydarzenie, które się tam dzieje, pełne ludzi i kończy się: gdybym był Zhang, ukrywałbym się tam. Wewnątrz samochodu policyjnego Yao Lai jest z Long Shan w kajdankach. Postanawia użyć przestępcy, dostarczyć telefon i powiedzieć mu, żeby zadzwonił do Ziyang, próbując kupić czas. Problem polega na tym, że telefony komórkowe złodziei nie są możliwe do śledzenia. Huo zaczyna więc patrzeć nie tylko twarzą, ale ktoś, kto zachowuje się, jak ktoś ucieka. Zbyt uważny na kamery, sprawdzając wyjścia. Ziyang, inteligentny, realizuje grę i zaczyna się poruszać szybciej. Pamiętaj lekcję Wonga. Dokładnie to, co robi Chuo. Może go znaleźć, naprawiając w jednym szczególe. Jest jedyny w środku tłumu, który nie cieszy się wydarzeniem, ale studiuje kamery. W tej chwili Ziyang dezaktywuje swojego komunikatora. Jest sama. W ciężarówce policyjnej Long Shan cieszy się. Dostarcza telefon komórkowy, zaczyna walkę, aktywuje granat gazowy policjanta, a w środku dymu wszystkich wyrzuca.
Kiedy odzyskujesz kontrolę nad sytuacją, szczegółowo opisujesz zespołowi Zhang przez radio. Wong dostanie opis, zlokalizuj człowieka z tym profilem i rzuca się na niego. Ale to tylko cywil. Zhang już zmienił ubrania z facetem. Prawdziwy haker jest w drodze na dworzec kolejowy, a Jin Xiao jest jedynym policjantem, który zdaje sobie sprawę z tego na czas. Bez możliwości komunikowania się z nikim, zdecyduje się iść sam. Ale zanim będzie mógł aresztować Zhang, Long Shan przekroczy swoją drogę. W szybkim ruchu Long dźgnie go, powstrzymując go przed przerwaniem kont. Długo dociera do Zhang na stacji. Haker, przerażony, ledwie reaguje. Długie dźgnie go kilka razy. Na śmierć. Zanim umarł krwawienie, Zhang szepcze do niego kod kryptomoiny. Tymczasem policja aresztuje dwóch złych facetów, którzy pozostali z Wongiem w pralni. Chuo znajdzie Jin Xiao, ale jest za późno. Umiera przed nią. Dni później pogoda to frustracja. Nie ma ruchu z skradzionego konta. Nie został przeniesiony ani grosza. Bez pojęcia. Wong pamięta coś prostego. Long Shan to staromodny złodziej. Nawet nie wie, od czego zacząć kryptomoiny. Chuo rozumie w tym czasie. Jeśli nie może przenieść pieniędzy, spróbuje sprzedać hasło. Oboje wracają do rutyny nadzoru, wzorców myśliwskich. Podczas gdy Wong wychodzi, aby coś zjeść, Chuo widzi skradziony biznesmen przemyka się do hotelu dyskretnie. Śledzi go i dowie się. Spotyka się z Long Shan. Umowa jest prosta. Żywe pieniądze w zamian za hasło. Spotkanie odbędzie się po południu, w domu herbaty. Zamiast czekać na kopię zapasową, Chuo podejmuje najgorszą decyzję. Idź sam. W domu herbaty Long Shan natychmiast ją rozpoznaje. Udaje spokojnie, ciągnie rozmowę, próbuje kupić czas. Na zewnątrz policja zaczyna otaczać miejsce. Kiedy podejść syreny, Long zdaje sobie sprawę. Pukał Chuo z szybkim ciosem i próbuje uciec z tyłu, ale Wong już tam jest, blokując wyjście. Oboje stają twarzą w twarz. Nie ma już przebrań, kłamstw, ukrytej kamery. Jest starym policjantem przeciwko starym złodzieju. Walka jest brutalna. Długie kłucia, Wong reaguje, stoły widzą, bułki latają, klienci krzyczą i biegają. Wrzący do herbaty trafia Long, ale kontynuuje. Oboje upadają, rolowują, używają łyżek, tac, cokolwiek jest przed nami. Walka zatrzyma się w ciasnym miejscu przechowywania, gdzie oba muszą walczyć na kolanach między pudełkami. Długie może uderzyć więcej ciosów, wyciąć Wong kilka razy. Wong na obronie kopie pudełka, które spadają na głowę przestępcy. W środku tego podłoga rośnie i wracają do głównej hali. Long ma zamiar zabić Wonga, kiedy Chuo budzi się i uderza go od tyłu. Odwraca się przeciwko niej, a Wong nawet krwawienie rzuca się z przodu. W chaosie szyja Wonga jest odcięta od boku. Przez chwilę wygląda na to, że umrze. Ale cięcie nie jest wystarczająco głębokie. Długo, wyczerpany, próbuje uciec jeszcze raz.
Czuo decyduje się skończyć to, co zaczął. Pamiętając każdą lekcję obserwacji, każdy szczegół, każdy potencjalny szlak ucieczki, wyznacza, gdzie Longshan poszedł, gdyby próbował uciec pieszo. Znajduje go. Wyślij lokalizację do zespołu. Policja blisko ulic, przejazdy blokowe, budować bariery. Longshan, już na fizycznym limicie, widzisz siebie ponownie uwięzionych. Nadal próbuje, skacze nad Czuo jak wcześniej, ale tym razem jest inaczej. Jest słaby. Jest silniejsza niż kiedykolwiek. Po ostatecznej walce Czuo dominuje go. Longshan, przerażający cień podziemia, zostaje ostatecznie aresztowany na prawdziwe. Wszyscy świętują. Ale historia jeszcze się nie skończyła. W innym kraju, daleko stąd, oglądając wszystko poprzez nagrania policji, ktoś typi na komputerze. Okazuje się, że Ziyang i Siwang to nie tylko bliźniaczki, ale potrójki. Trzeci brat został adoptowany przez obcą rodzinę jako dziecko, daleko od życia przestępstwa, ale nigdy ich nie zapomniał. Obejrzy nagranie, gdzie Ziyang agonizując ujawnia hasło Longshan. Korzystając tylko z audio, odbudowuje kombinację, uzyskuje dostęp do konta kryptomoiny i kradnie 10 miliardów. Z tymi pieniędzmi robi najbardziej niebezpieczną rzecz. Stawia gigantyczną nagrodę dla głowy trzech osób: Wong, Chuo i Longshan. Co oznacza, że nawet aresztowana, nawet ranna, nawet zmęczona, gra nie jest jeszcze skończona dla żadnego z nich. Jeśli podobała Ci się ta historia pełna skrętów, szalonych walk, hakerów, policji i złodziei walczących zarówno z technologią, jak i instynktem, już zostawiaj tu polubienia. Zapisujesz się na kanale, aktywujesz dzwon, aby nie straciłeś kolejnych filmów i komentujesz tam, czy zaufasz AI, jak Spice, aby zadbać o bezpieczeństwo swojego miasta? Dzięki za oglądanie, a nawet następne wideo.